Witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony FaNiaKtu. Zostaw subskrypcję koniecznie, ponieważ właśnie wracam z kopalni. Przepraszam, wiem, że laguję, przepraszam, wiem, ale muszę szybko, mam pół godziny, niecałe, nawet 20 minut, żeby jechać do pracy. Co tu się dzieje? To nawet nie są jedyne skrzynki tutaj z tym wszystkim, co ja tu kopię w ogóle. To nawet nie jest wszystko. Później mogę was poprowadzać. Ten odcinek wlatuje przed odcinkiem, który wleci w piątek, ponieważ on jest taki ważny bardzo. Ja chcę tylko tutaj nadmienić, że udało mi się zrobić challenge. Kurczę, nawet zostało mi jeszcze 9 diaksów, czyli jeden blok chyba, bo przed chwilą wykopałem. Ostatnie pochodnie mi się skończyły. Możecie zobaczyć, jak to wygląda, żeby... No, nie mam za dużo czasu, żeby sobie wprowadzać, ale no widzicie, jak to wygląda. Tam jest, za przeproszeniem, w pizdu, tam jeszcze w lewo jest, tutaj takie odwierty, tunele po 3, po 2, po 4 leciałem. Tam jest bardzo cholernie daleko, o widzicie. W bok tam powchodziłem, tu jeszcze jakieś schodki są do góry w kilku miejscach. To na odcinkach będziemy wchodzić albo na live'ach, bo tam jakieś cave'y, kaniony poznajdowałem, a nawet gdzieś opuszczoną kopalnię chyba znalazłem, ale to nie jest jedyne miejsce, w którym kopałem, bo to jest za mało. Bo ja wam pokażę, możecie sobie zobaczyć na live'ie zapis, gdzie były statystyki, a teraz wchodzimy w statystyki. One jest jakby wyzerowane, wiem, ale tym bardziej, jeżeli by wyzerowane, to zobaczcie, 55 tysięcy stone wykopane, no tutaj na przykład dirtu, gravelu czy węgla, nawet żelaza, to nieważne, bo tu skupiam się na tym głównie stone'ie, który był. Statystyki możecie zobaczyć na zapisie z live'a. I na pewno dużo, dużo, dużo tam było mniej, w sensie no nie że zero, ale no wiecie, to trochę, kurde, to trochę jest kopania. Mam nadzieję, że to mi się nagrywa, bo jak nie, to troszkę się zdenerwuję, bo do dzisiaj mam czas, dzisiaj jest właśnie wtorek i ostatnie godziny tak naprawdę, bo gdyby nie to, że mam pracę, to mógłbym to inaczej troszkę rozegrać, ale no niestety jest jak jest, żyjemy w takim świecie, a nie innym, mam taką pracę, a nie inną i tak muszę to wszystko na szybko zrobić. Jeżeli rozmawiam, mówię do was, gadam z Presiem trochę chaotycznie, to przepraszam, mam nadzieję, że do znacznego grona, kurde, ale laguje, odbiorców trafi ten film, szczególnie zależy mi, żeby obejrzał go mój bardzo, bardzo dobry widz, który bywał u mnie na live'ach od niedawna. Pozdrawiam go bardzo serdecznie, ma nick Zemsz i właśnie z nim to jest związane. O właśnie, zobaczcie, Top Donator Zemsz. Bardzo go pozdrawiam.
Swoją drogą tutaj zobaczcie, tu jest pełno tych dropów. To wszystko będzie później w odcinkach. Tutaj jest jeszcze pełno, ale jeszcze dalej mam, jeszcze gdzieś indziej jeszcze mam pełno. Na dole tam, bo jeszcze tam bawiłem się w kopalnię. Zaraz wam pokażę ten nick, zaraz pokażę. Chwilka, chwilka, lada moment. Tam jeszcze za wodą kopałem na dole. Dobra, nie wiem, mogę wam na szybko pokazać, ale tak na szybciutko, szybciutko, bo naprawdę goni mnie czas. Gdybym miał chociaż jeszcze godzinę wolną, bym was oprowadził, zrobił dłuższy odcinek, ale za bardzo nie mogę, zależy mi, żeby to dzisiaj wstawić. Tu jeszcze zabudowywałem, żeby tu nie nakładały mi się ścieżki, żeby mi się nie myliło za bardzo, więc przepraszam. Ale tam też, tam kopałem daleko, tam daleko kopałem, tak samo daleko tutaj, tutaj kopałem, tutaj, tam daleko kopałem, tu trochę kopałem, tam kopałem. Tutaj jakieś złoża były, węgla bardzo dużo, za przeproszeniem od cholery było, tutaj jakieś jaskinie się cave'y pojawiały, to wszystko się łączyło tutaj jedno z drugim, tam właśnie gdzieś są dalej jakieś jaskinie i kurczę, naprawdę cave'y i ogromne rzeczy, ale to mi się na live sobie poeksploruję, muszę sobie poprzypominać w ogóle, bo już zapomniałem, co gdzie jest. Tyle lawy mi się, prawie się zabiłem, możecie sobie zobaczyć na Instagramie, wrzuciłem post. Na Instagramie wrzuciłem post, że prawie się zabiłem, bo kopałem, kopałem, kopałem pod sobą. Dzisiaj to było rano, bo wstałem szybciej, żeby jeszcze zdobywać diamenty. Kopałem, kopałem, kopałem pod sobą i wpadłem do lawy. Na szczęście dobry EQ mam, bardzo dobry EQ i szybko wodę postawiłem. Zobaczcie tutaj, ile żelaza staków, ile tego, a to tylko stąd, a tam widzieliście jeszcze inne, jeszcze u góry były inne. To jest szalone. I patrzcie, da-da-dam. Zemsz, mam nadzieję, że jeżeli to teraz oglądasz, wiem, że to może nie jest jakieś wyśnione, wymarzone, ale jak na kilka dni tyle bloków diamentów, to jest 63, to są 63 bloki diamentów. Mam nadzieję, że jesteś w stanie to zaakceptować, ponieważ nie wymigałem się od tego. Kurde, na szybko chcę tu zrobić, a aż crashuję, aż mi tu coś nie idzie. O jenki. Dobra, bo chcę się podsadzić troszkę. Jeżeli się nie mylę, to powinno to być jakoś tak, tak, tak i tak. Dobra, zaraz zobaczymy, jak to wygląda. Jeszcze tu miałem zrobić, ale mam nadzieję, że to mi wybaczy, że to jeszcze przy okazji zrobię, bo to jest tylko sam napis miał być. Ale to jeszcze zrobię tu jakieś ściany ciekawe i sufit, ale no tu już zrobiłem po prostu takie tło, to też zbierałem z pół godziny na live'ie to tło w netherze bez elytry i zobaczcie, jak to wygląda wszystko po zrobieniu tego. Myślę, że ciekawie, że jest klasa. Więc Zemsz, <laughs> postawiłem ci twój nick z bloków diamentów, 63 bloki. Ja to tutaj tylko przekalkuluję sobie na szybko, potem powiem wam albo coś tam z tym jeszcze, nie, nie zrobię, bo nie zdążę robić tego filmu, muszę go na surowo wstawić. 63 bloki razy 9 diamentów, bo tyle jest na jeden blok, 567 diaksów na to poszło. 567 diaksów. Rozumiecie to?
A jeżeli byśmy chcieli to zrobić na staki, to... Oj, przepraszam, 567 podzielimy na 64 i to wychodzi ponad 8,5 staka diamentów. Na ten napis, ponad 8,5 staka diamentów. Stak bloków diaksów na ten napis. Zemsz, pozdrawiam cię bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że jesteś zadowolony z tego. Wczoraj w ogóle kilof o pierwszej w nocy jeszcze kopałem. Kilof mi się zepsuł. Właśnie ten z mendingiem, tak, bo zagapiłem się, cholera jasna. I strzelił mi i jeszcze musiałem 3 diaksy zużyć. Levela nie miałem za cholery, żeby musiałem książki z mendingiem moje ruszyć. Kurczę, potrzebne. No, było ciężko, bardzo ciężko, ale udało mi się, sam nie wierzyłem, że to się uda, ale cieszę się, że się udało. Jeszcze się upewnię, czy to się nagrywa, bo dobra, nagrywa się, bo ja bym chyba po prostu był bardzo wściekły. Nie wiem, jak to szybko się ujawni i jaki będzie tytuł, jaka miniaturka i wszystko, kurczę, bo to musi być na szybko. Ale naprawdę, naprawdę, kurczę, cieszę się, że się udało. Mam nadzieję, że zostawicie za to subskrypcję dla mnie na moim kanale, bo to było ciężkie wyzwanie, dosłownie w 4-5 dni w połączeniu z pracą jeszcze i życiowymi obowiązkami normalnymi zdobyć tyle diamentów. Wszystkiego tyle zdobyłem, a na złość tak diaksów było mało, że to jest po prostu szok. Dobrze. Zatem z tym akcentem tutaj diamentowo-napisowym chciałbym się z wami pożegnać. I cóż, dziękuję wam za to, że jesteście ze mną na live'ach, za to, że oglądacie moje filmy, teraz oglądacie. Ja muszę uciekać, zarobić trochę grosza, bo niestety takie jest życie w Polsce. Mam nadzieję, że będziemy się słyszeli na live'ach w najbliższym czasie. Nie wiem jeszcze kiedy dokładnie. Teraz mam na popołudnie, jak sami widzicie. O ja, łacha, się walnąłem. No już mi tu messengery dzwonią. Kurczę. <laughs> Tak, emocje górą. Zemsz, pozdrawiam cię jeszcze raz bardzo serdecznie. Zostaw łapkę w górę, widzu drogi, mój kochany. Subskrypcję mojego kanału, zapraszam cię na mojego Instagrama, Twitcha, fanpage'a i już niebawem startuje mój serwer Discorda, gdzie będę was zapraszał. Możecie tam sobie rozmawiać z różnymi ludźmi. Mróweczki FaNiaKtu. O tak, więc zapraszam was bardzo serdecznie. Do zobaczyska, na razie, cześć, pa pa!